Ulica Budowlana, brak pobocza, źle wyprofilowana droga, dziury i brak odprowadzenia wody. W ten sposób jedną z najstarszych ulic Jędrzychowa opisują kandydaci do Rady Miasta Prawej i Solidarnej Jacka Budzińskiego. I trudno nie przyznać im racji. Kandydaci do Rady Miasta z okręgu numer trzy, który obejmuje dzielnicę Nowe Miasto i część Jędrzychowa, w nowej kadencji chcą zająć się poprawą infrastruktury drogowej.
Natomiast przede wszystkim jestem mieszkańcem Jędrzychowa i w związku z tym chciałbym tutaj... Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję.
Jak wyliczają, do zrobienia jest naprawdę sporo. W opłakanym stanie są Warzywna, Krasnoludków, Wierzbowa i Wronia.
Mamy ulicę Wierzbową i ulicę Warzywną. To są ulice z, naj, z najstarszej części Jędrzychowa. Niestety wiele dróg do dzisiaj na poszczególnych częściach Jędrzychowa jest albo w ogóle bez nawierzchni, albo są on, jest ona bardzo w złym stanie.
Zostały pouszkadzane dreny poniemieckie, które po prostu odciągały wodę z ulicy.
Wanda Litecka ulicę Budowlaną na Jędrzychowie zna jak własną kieszeń, mieszkała tu przez wiele lat.
Możemy podzielić takie na naturalne
Jak zaznacza, problem mieszkańców wynika ze złego podejścia władz miasta.
Problemów infrastrukturalnych, infrastrukturalnych jest trochę.
Drogi gruntowe w jej opinii są źle wyprofilowane i w większości przypadków równane równiarką. Jak dodaje, miasto nie robi nic więcej.
pewnych wytycznych, jak się te drogi robi. Największym problemem to jest właściwe eksploatowanie tych dróg, utrzymanie, czyli po prostu zachowanie pewnej sztuki drogowej.
Kandydaci do Rady Miasta Prawej i Solidarnej rozwiązanie trudnej drogowej sytuacji mieszkańców Jędrzychowa i dzielnicy Nowe Miasto widzą w
Natomiast przede wszystkim jestem mieszkańcem Jędrzychowa.
Wiadomo, że linie są podobne, jak utrzymać, ale
kolejnej perspektywie unijnej. Właśnie tym chcą zająć się w ratuszu.
Mamy nową perspektywę środków Unii dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. To będzie ostatnia taka szansa, żeby wyrównać właśnie dysproporcje infrastrukturalne na terenie właśnie między innymi Jędrzychowa i dzielnicy Nowe Miasto i czas, czas się za to zabrać.
Prawa i Solidarna w programie wyborczym kładzie duży nacisk na
uzyskać odpowiedni łukowaty kształt.
Patrzę, wyszczególniłem sześć ulic z
zrównoważony rozwój Starej Zielonej Góry i dzielnicy Nowe Miasto.